No nawet nie jest płytko. Och, ja pierdzielę. Słuchajcie, zaczynamy nowy dzień. Ten tutaj widzę jakieś dziwne dźwięki wydaje. A ja zaczynam ptasią i kleszczomuchami. Te na ciebie też siadają? Na mnie siadają, nie wiem, lubią mnie. Także, o, nawet powiem wam, że na kamerze teraz siedzi. Poszła. Także zaczynamy kolejny dzień wykopek, zobaczymy, co przyniesie. No na razie to. Powiem wam, że jesteśmy teraz na pastwisku. Klimat taki jakby górski. Pastwisko, jakieś tam laski, górki, pagórki. Tylko że tak tu jest po prostu... Tu nie ma sygnałów. Powiem wam, trzy sygnały to były <laughs> dwa polmosy i chyba... I coś tam jeszcze. Takie czyste naprawdę. Ha, kurde, po... w ogóle nie ma sygnałów, a zobaczcie, jakie piękna łączka. No piękna, aż w końcu, bo już nie będę przedłużał, trafiło się coś. No kto? <laughs> No ja, no ja. Zobaczcie, trafił się arseniak. <laughs> Nie ma tu sygnałów w ogóle, ale jest piękny arseniak. Jest pięknie, powiem wam. No, także piękne widoki, tam Krystian zasuwa. Za Krystianem na horyzoncie zamek. <laughs> No, zdaje się, że powinno sypać jak nie wiem, a tu Krystian wygrał konkurs na pierwszą monetę, znajdując fenola, a ja? <laughs> Ale przynajmniej mosiądz. Powiem wam, że jak na tą porę roku to jest masakra, jest gorąco, ale w krótki rękaw chyba w listopadzie to się nie wypada ubierać, nie? Co masz? Aluminium kawałek, aluminium. <laughs> A ja mam moniaka. Patrzcie, tu wyszedł ładnie, na pewno monetka będzie.
A, nie wiem, czy to nie ja drasłem tutaj. Co my tu mamy? No dziesięć rajś fenoli chyba cynkowe. Ale widać coś, powiem wam. Tylko tutaj to nie wiem, czy to ja, czy nie ja, ale mam pierwszą monetę i to jest ważne. Do następnego dołka. Rzadko się zdarza, że coś może zamknąć I D w Equinoxie, ale tutaj coś zamyka pewnie jakieś aluminium. Zaraz to wykopię. O, ja pierdzielę. Co to jest? Boże. Co ja się na tym namęczyłem? Kawał aluminiowej jakiejś takiej pokrywki. Po prostu zamykało skalę I D na Equinoxie. No ale trzeba było sprawdzić, no. Jest dołek, dziurka wykopana, a w niej coś okrągłego. Dawno chyba tego nie było, nawet nie wiem, czy to jest to. Ale to... O, w ogóle nie wiem, czy w kadrze byłem. Dawno tego nie było. Ale... Tak, to jest to. To jest, wiecie co? Klapka od fajki. <laughs> Haha. Mogę odfajkować już, że mam klapkę całą. Może i fajka tam jest.
Aj. O, zobaczcie, jak ładnie wyszło. Tu są te dziurki, to zamykało ten cybuch, tak? Cybuch chyba. Niestety tutaj nic nie ma, chociaż powiem wam, że w koło jakieś... No, ale spodnie to pokażą. Nieraz tutaj jakieś były. Ale ta akurat jest taka, o, nie ma nic, także klapka od fajki i tyle. O kurde, tyle, powiem wam. Drutów się nakopałem i tych polmosów. Tutaj z Krystianem zresztą to samo. Kopiemy prawie cały czas i to powiem wam, że z grubych głębokości. I mówię drut, ale to nie jest drut. Tym razem mam fenola chyba. No. Ogólnie zaraz fenol? Fenol, co innego tak wygląda. O, tu jest z tyłu, z przodu fenolek. No także bez fenola nie wracam. Tego klasycznego z cesarstwa. No ale ogólnie i tak zaraz koniec. Także będzie gdzieś tam na pewno dogrywka. No ale jeszcze parę metrów jest. Także lecimy. Jest kolejny moniak. Ale na pewno P R L, powiem wam. A jak? A klątwa P R L to ostatnio nie odpuszcza. siedem siedem. Pozdrawiam Andrzeja Tarnogródzkiego. Ktoś się jeszcze tam... Ale ja wam powiem, że <laughs> już nie jestem w stanie zapamiętać wszystkich. Ktoś tam jeszcze na pewno był do tego siedemdziesiątego siódmego rocznika. Ale nie pamiętam. W każdym bądź razie prawie norma. Jeszcze jedną bym znalazł i bym miał normę. Jest moniak! <laughs> Już mówię do Krystiana. Kolejny, zobaczcie. Znowu P R L-a mam. Dawaj tutaj. Ale na tej ścieżce osiemdziesiąty pierwszy. Kurczę, powiem wam, że no też ktoś ostatnio mówił, nie, nie, ja już po prostu nie pamiętam wszystkich. Teraz musicie mi to wybaczyć, ale nawet jak ktoś tam mówił, że mnie zapamiętaj, to po prostu nie pamiętam. Jakie? Ale monetę masz. <laughs> Co ty tam masz? Ja mam dwadzieścia groszy. Ja stąd idę. <laughs> Ten chyba srebro trafił, powiem wam. Ale patrzcie, tutaj będzie w użyciu. No jasne, jedna marka, zobacz. Mark.
Mhm.
Ale czy to srebro, to nie wiem, powiem ci. Nie no, srebro przebija. Tylko trochę podjechana. No, gratuluję. Krystian trafił srebrną mareczkę, ale to jest ta taka inna marka. To nie jest ta taka, widzisz. No tu przebija.
Mhm.
Mark, widzisz?
Do góry kołami. Nie, dobrze.
Nie, to jest taką gapą, ale to inną jest. Nie, czekaj, to jest tak.
O.
No i tak powinno być. I tu będzie mark. Marka. No, gratuluję.
No dziękuję.
Trzymaj. Farciarz. <laughs> Kuźwa, kto tu transmisję prowadzi? Czekaj, tu coś zacina u mnie się.
Gdzie jest Loniak?
Jestem, jestem. Jestem.
Ty z Loniakiem kopiesz gdzieś tam ten?
Z loniakiem kopię.
Tego? <laughs> Zamku?
<laughs> O, proszę, z loniakiem kopiesz.
Wasze zdróweczko.
<laughs> Zobaczcie. Ty.
No, przyszedł mistrz Choroszcza, kurde. Jest Roko, siema Roko.
Ty, u nas na polu lepiej. Na polu ładniej jest.
Tak się bawi Choroszcza, nie? <laughs> Siema Lony, siema Nero.
Patrzcie, mam takie mikro coś małe. Ale jestem prawie prze przekonany, że to jest srebrne. Bo ładnie to zeszło ten nalot, jak przetarłem. Ale nie mam pojęcia, czy to był kawałek pierścionka. To jest takie półokrągłe, czy co to było, nie wiem. Dobra, było to co było u Krystiana. Ty, ale ty też masz normę, widzę. Normę zrobił, no ale ma tą markę, no to tak jest wiadomo. Fantem dnia na pewno i tego wypadu. Dwa fenole, tamten nie wiadomo, a tutaj jest ciekawostka. Renger... Rengersdor albo coś takiego, nie wiem co to jest. Z takim numerkiem pięćdziesiąt trzy, widzicie, wybitym. Na początku myśleliśmy, że to otwieracz, <laughs> ale to chyba nie był otwieracz, ci powiem. Także to są fanty Krystiana, moje. Zobaczycie je na podsumowaniu. No i ogólnie co było, to co było. Fajnie było, wypad fajny, bo tu w towarzystwie doborowym. I powiem wam, patrzcie, tutaj jest, tutaj jest na do chodzenia na miesiące. Tylko że jest, wychodzi jak wychodzi, nie? To jest inna sprawa. Także nie przedłużam, po prostu dziękuję wszystkim, którzy dobrnęli do tego momentu. Kto gotów, to może zostawić. A kto nowy, to zapraszam do pozostawienia. No. I tyle. Pozdrawiam was i do następnego filmu chyba, bo może z tego będzie jeden jednak film.